Szczęść Boże, kochani. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy jakieś takie bardzo osobiste wyznanie Pana Jezusa. Pan Jezus mówi o dwóch największych pragnieniach, które jakby trawiły, rozpalały Jego serce, kiedy tutaj był z nami na ziemi. Po pierwsze mówi tak: chrzest mam przyjąć, jaki doznaję udręki, aż się to stanie. I przyszedłem ogień rzucić na ziemię, jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Ma przyjąć chrzest, jak bardzo pragnie, żeby to się już stało. Pan Jezus mówi tutaj o swojej męce i śmierci. To jest bardzo ciekawe. Zobaczcie, że Pan Jezus mówi o swoim cierpieniu i o śmierci. Człowiek zasadniczo się tego boi, Pan Jezus też się bał, a zarazem wiedział, że to jest dla nas dobre, że my tego potrzebujemy. Nas tak kocha, jest w nim taka miłość, że pragnie za nas oddać życie. Kochani, to jest piękny fragment mówiący o miłości Pana Jezusa do nas. Chrzest mam przyjąć, jakże bardzo pragnę, żeby to się już stało. Czyli tak was kocham, a jesteście udręczeni przez grzech, jesteście udręczeni przez śmierć, jesteście udręczeni przez cierpienie, jakże bardzo pragnę pójść na krzyż i oddać za was życie, żeby was od tego uwalniać. To jest jedno pragnienie i z tym pragnieniem jest związane też drugie. Ogromne pragnienie. Jezus nie tylko chce nas uwolnić od zła, ale jeszcze chce nam dać ogień. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię, jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Co to jest ten ogień? Święty Jan tak kończy mękę Pana Jezusa, jego śmierć opisuje w ten sposób. I Jezus, skłoniwszy głowę, oddał ducha. Pan Jezus na krzyżu dokonuje naszego odkupienia, które polega na tym, że On bierze na siebie całe zło nasze, bierze nasz grzech, także nasze cierpienie, nasze udręczenie, przybija to do krzyża, zadaje temu śmierć. Ta śmierć dotyka Jego, a nam oddaje swojego ducha.
Ten ogień, o którym mówi Pan Jezus, to jest Duch Święty, którego Jezus pragnie nam dać, który pragnie, żeby ogarnął nasze serce i cały świat. Kiedyś przeczytałem u Symeona, nowego teologa, takie piękne sformułowanie o ogniu, który jest Bóg. Bóg jest ogniem i przyszedł jako ogień i rzucił ogień na ziemię. Rozprzestrzenia się po ziemi, szukając materii łatwopalnej, czyli otwartości i dobrej woli, aby ją zapalić. Pan Jezus bardzo pragnie dać nam swojego ducha, pragnie, żeby zapłonął w nas ogień Jego miłości, żeby ta miłość, która przychodzi do nas w Duchu Świętym, żeby trawiła, rozpalała nasze serce. No i to jest wielki dar. Ale dlaczego Pan Jezus mówi dalej takie zatrważające słowa? Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. No jak to? No przecież Jezus przychodzi i zmartwychwstał i mówi: pokój wam, pokój wam. Kiedy mówił właśnie o Duchu Świętym, kiedy mówił, że poślę do was Parakleta, że Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy, za chwilę dodaje: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze i nie lęka. No to co dzisiaj Pan Jezus mówi? Co to znaczy, że czy myślicie, że przyszedłem dać pokój? Nie, ale rozłam. Pan Jezus przychodzi z pokojem. Duch Święty, którego daje nam Pan Jezus, niesie nam pokój, ale zarazem też ten ogień Ducha Świętego powoduje rozłam. Jaki rozłam? Po pierwsze w nas. Jak przyjmuję Bożego Ducha, to ten duch, ten ogień ducha tak w nas płonie, że coraz bardziej jakby wypiera wszystkie ciemności, wszystkie śmieci z naszego serca. Jeżeli ja słucham Ducha Świętego i żyję w Duchu Świętym, odczuwam stopniowo coraz większą odrazę do tego, co jest złe, co jest grzeszne. Ci, którzy przeżyli jakieś takie nawrócenie w swoim życiu, ci, którzy doświadczyli w swoim życiu na przykład zagubienia i takiego poplątania moralnego i w którymś momencie się nawrócili do Pana Jezusa, to dobrze wiedzą, o czym mówię. Że był taki czas, kiedy robili obrzydliwe rzeczy, gdzie bardzo grzeszyli i nie mieli żadnego z tym problemu, sumienie im nic nie mówiło. A w momencie, kiedy się nawrócili, kiedy Duch Święty zaczął działać w ich sercu, nagle dokonało się coś dziwnego, że oni już jakby nie mogli wrócić do tych starych złych rzeczy, do tych starych nawyków, do tych grzechów. Coś wewnętrznie mówiło, nie chcę tego, rozłam.
Niestety, i to jest taki dobry rozłam, który w nas się dzieje, jest tak wielki, że ja coraz bardziej oddalam się od grzechu i chcę cały należeć do Jezusa. Rozdzielam się z tym, co jest grzeszne w moim życiu i to sprawia w nas Duch Święty wewnętrznie. Niestety zewnętrznie też często dokonuje się rozłam i to już nie jest jakby pragnienie Pana Jezusa i Pana Boga, żeby powodować rozłam między nami i ludźmi. Jezus przyszedł pojednać świat. Krzyż jest pojednaniem, krzyż jest integracją Boga z człowiekiem, ludzi z ludźmi, człowieka w samym sobie. Duch Święty przyszedł świat zjednoczyć. Niestety nie wszyscy przyjmują Pana Jezusa. Niestety nie wszyscy chcą przyjąć Ducha Świętego, nie wszyscy chcą przyjąć prawdę i dobrą nowinę i oni często występują przeciwko Jezusowi świadomie, nieświadomie i często to się skupia na nas. I może tak być, kochani, że będąc wiernym Jezusowi, będąc wiernym Duchowi Świętemu, będąc wiernym Ewangelii, będziemy doświadczać odrzucenia ze strony innych, często nawet najbliższych. Znam takie sytuacje, gdzie dziecko poznało Jezusa, nawróciło się i z tego powodu znosiło ogromne cierpienie ze swoich najbliższych w domu. Może tak być, kochani. Nie jest to zamiar Pana Jezusa. Pan Jezus nie chce, żeby wprowadzać między nami rozłamy, ale niestety przez to, że nie wszyscy przyjmują Ewangelię, taki rozłam może się zdarzyć. Ale Pan Jezus dzisiaj mówi nam tak: ale nie bójcie się, przyjmijcie Ducha Świętego. On wam da światło, kiedy będziecie atakowani, będziecie wiedzieć, co mówić. On wam da pokój, uspokojenie, nawet wtedy, kiedy będziecie doświadczać cierpienia i prześladowania. I On wam da moc, abyście byli w stanie te udręki wewnętrzne czy zewnętrzne znieść. Przyjmijmy więc ten ogień Ducha Bożego, którego daje nam Pan Jezus.